Agnieszka Zaręba, witam serdecznie po krótkiej przerwie. Rozpoczynamy teraz blok tematyczny o tym, jak edukować o finansach dzieci i młodzież. Jest to moduł dla nauczycieli przedmiotów ekonomicznych oraz rodziców dzieci w wieku szkolnym. A teraz przyszedł czas na prezentację badań na temat postawy dzieci i młodzieży wobec finansów. Zaprezentuje je dr Agata Trzcińska z Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Tak jak zostało zapowiedziane, tak ja dzisiaj opowiem o bardzo nowych badaniach, badaniach, które zostały zrealizowane w tym roku na temat postaw dzieci i młodzieży wobec finansów. Tak naprawdę pokażę tutaj wyniki dwóch badań. Głównie będę odnosiła się do tego badania pierwszego, które jest zrealizowane wśród dzieci i młodzieży od 10 do 18 roku życia. I to jest o tyle wyjątkowe badanie, że zostało zrealizowane na bardzo dużej próbie badawczej ponad 2000 dzieciaków z całej Polski. I będę też tutaj odnosiła się trochę do badań prowadzonych wśród rodziców na reprezentatywnej próbie rodziców polskich, ponad 1000 osób, rodziców dzieci w wieku 7-12 lat. O jakich tematach tutaj będę mówić? Zacznijmy od tego, czy dzieciaki w ogóle mają w swojej dyspozycji jakieś pieniądze i skąd je biorą. No, pewnie Państwo wiecie, tak, i to jakby wiele badań już wcześniejszych na to wskazuje, że zdecydowana większość dzieci i młodzieży dostaje pieniądze do swojej dyspozycji i tutaj nic zaskakującego nie mamy. Natomiast w jakiej postaci oni dostają te pieniądze? No, najczęściej wtedy, kiedy po prostu o te pieniądze poproszą swoich rodziców albo jako prezenty, na przykład na urodziny czy na gwiazdkę. Natomiast takie regularne, kieszonkowe, które jest wypłacane w stałych odstępach czasu, co tydzień czy co miesiąc, no niestety na takie wypłaty może liczyć tylko około 40% dzieciaków. I to jest to zdecydowanie zbyt mały odsetek, tak, ponieważ to kieszonkowe powinno być wypłacane regularnie po to, żeby ono spełniało swoją rolę edukacyjną. Nadal mamy też część rodziców, którzy wypłacają swoim dzieciom pieniądze w nagrodę za coś, na przykład za dobre stopnie, albo za wykonywanie takich podstawowych obowiązków domowych, co też najlepszym rozwiązaniem nie jest. Ile wynosi to kieszonkowe? Tutaj to są dane z badania rodziców. No, ono rośnie wraz z wiekiem tych młodych ludzi. Siedmiolatki średnio miesięcznie mają do swojej dyspozycji około 90 paru złotych, dwunastolatkowie już około 150 złotych tygodniowo, więc to wcale miesięcznie, więc to wcale nie są takie najmniejsze kwoty, które ci młodzi ludzie mają do swojej dyspozycji.
Część młodych ludzi także podejmuje jakieś prace zarobkowe, mniej więcej 1/3 nastolatków, to od 10 do 18 roku życia podejmuje jakieś prace zarobkowe, przy czym no, ten odsetek rośnie wraz z wiekiem, tak w grupie 16-18-latków już 44% z nich podejmuje jakieś prace zarobkowe, przy czym to mogą być prace w domu albo poza domem. Teraz jak ci młodzi ludzie zarabiają? Najczęściej tutaj to jest wykonywanie jakichś prac dodatkowych w domu, za które rodzice albo dziadkowie płacą, na przykład mycie samochodu. Na drugim miejscu znajdują się jakieś dorywcze prace dla innych osób, ale tutaj też widzimy to, że te prace dodatkowe w domu najczęściej są wykonywane przez te młodsze dzieciaki, natomiast wraz z wiekiem rośnie to ten odsetek dzieciaków, które zaczynają zarabiać poza domem, na przykład pracując gdzieś dla swoich sąsiadów. Bardzo ciekawa kategoria pojawiła się tutaj, tak, inne opcje zarabiania poza tymi wymienionymi tutaj. I tutaj ci młodzi ludzie mieli możliwość wpisania, w jaki sposób oni faktycznie zarabiają. I tutaj pojawiły się takie rzeczy jak na przykład sprzedawanie swoich ubrań albo wytwarzanie biżuterii. Także widać też część takich fajnych pomysłów takich młodych ludzi, którzy oni faktycznie mają na to, jak dorobić sobie do kieszonkowego albo po prostu zarobić pieniądze. Zapytaliśmy tych młodych ludzi o coś takiego, co rzadko pyta się w badaniach, czy oszukują swoich rodziców w kwestiach finansowych. No i okazuje się, że oni się, no przynajmniej część się przyznała do tego, że tak, że tutaj ponad 30% przynajmniej czasami oszukuje swoich rodziców w sprawie tego, na co wydają swoje pieniądze. Co więcej, no, 1/5 prawie powiedziała, że czasami przynajmniej zdarza im się podebrać pieniądze rodzicom bez wiedzy i zgody. No to są takie wyniki, jeżeli jesteście Państwo rodzicami, to trzeba zwrócić czasem na to uwagę. No właśnie, tak, ja za chwilę jeszcze potem pokażę, od czego to może zależeć, tak, i jakie zmienne są związane z tym oszukiwaniem rodziców. Powiedziałam, że tutaj będę przede wszystkim mówiła o postawach wobec finansów i chcę tutaj powiedzieć o kilku różnych aspektach finansowych i pierwszym z nich jest oszczędzanie i właśnie o samym oszczędzaniu i o postawach wobec oszczędzania tych młodych ludzi chciałabym najpierw powiedzieć.
Czy młodzi ludzie w ogóle mają konta bankowe? Ten odsetek może nie jest porażający, tak, bo konto bankowe własne ma no niespełna 50% dzieci i młodzieży, tych 10-18-latków, przy czym już w przypadku 16-18-latków to jest 65% młodych ludzi. Natomiast jeżeli spojrzymy na badania sprzed kilkunastu, tak, kilku, kilkunastu lat, to ten wzrost ubankowienia młodzieży jest bardzo znaczący. Kilkanaście lat temu to było dosłownie kilkanaście procent nastolatków, którzy mieli swoje własne konta bankowe. W tej chwili widzimy już, że mamy niemal 50%. Większość młodych ludzi także oszczędza, przynajmniej nieregularnie, ale starają się w jakiś sposób oszczędzać, tylko 13% stwierdza, że nie oszczędza w ogóle. Natomiast pojawia się pytanie, dlaczego oni oszczędzają, tak? Jakie są tutaj motywy? Dobra, nie wiem, czy...
Jakieś pieniądze przy sobie, że jeżeli wydamy na coś pieniądze i zauważymy, że mamy tych pieniędzy mało, to zaczniemy oszczędzać z myślą, że chcemy mieć te pieniądze z powrotem.
Okej, dobra, ja pokażę za chwilę, co wychodzi z naszego badania, jakie motywy podali tutaj sami nastolatkowie. Najczęściej to, co się tutaj pojawiło, to było oszczędzanie, oj, przepraszam, po to, żeby kupić sobie jakąś większą rzecz na jakieś konkretne cele. I to jest chyba taki najczęściej faktycznie pojawiający się motyw oszczędzania u dzieci i młodzieży i on nie jest specjalnie zaskakujący. Dosyć często tak na drugim miejscu jest oszczędzanie na wszelki wypadek i to znowu jest takie oszczędzanie, które bardzo często, taki motyw oszczędzania, który bardzo często pojawia się zarówno u osób dorosłych, ale też u dzieci i młodzieży. Natomiast takim specyficznym motywem oszczędzania dla dzieci i młodzieży jest to, żeby być niezależnym od swoich rodziców, żeby można było wydawać pieniądze na różne rzeczy bez proszenia rodziców, a czasem bez informowania ich o tym, na co wydają. To czasem być może też zostawia tę lukę na to, żeby niekoniecznie poinformować rodziców, a być może czasem oszukać ich w kwestiach tego, na co swoje pieniądze wydają. Jakie są postawy tych młodych ludzi wobec oszczędzania? Jak popatrzymy sobie tak, to zdecydowana większość mówi tak, że oszczędzanie jest ważne. I to jakby my dorośli tak od najmłodszych lat wpajamy dzieciom, że oszczędzanie jest ważne, że to świnka skarbonka, odkładajmy na przyszłość, zbierajmy na jakieś większe rzeczy, nie wydawajmy wszystkiego od razu. I jakby takie przekonanie w tych młodych ludziach jest. Natomiast to, co jest trochę niepokojące, to to, że dla praktycznie połowy młodych ludzi oszczędzanie jawi się jako coś, co jest trudne. I to jest coś, z czym warto pracować, no bo z jednej strony ja, owszem, jeżeli mam przekonanie, że oszczędzanie jest ważne, no to będzie to prowadziło pewnie do tego, że będę chcieć oszczędzać. Natomiast jeżeli to jest coś, co wydaje mi się być trudne, No to jest taka silna bariera w rozpoczęciu działania związanego z oszczędzaniem. I warto pokazywać młodym ludziom, że wcale niekoniecznie to musi być trudne, że można to robić w dosyć prosty sposób. Natomiast to przekonanie o tym, że to oszczędzanie jest trudne, często wynika z tego, że po prostu młodzi ludzie mają jeszcze pewne problemy z samokontrolą i z powstrzymaniem się od takich natychmiastowych wydatków. Zapytaliśmy też poza oszczędzaniem młodych ludzi o ich postawy wobec podatków i ubezpieczeń. Tak? O ile oszczędzanie to jest coś, z czym młodzi ludzie mają do czynienia na co dzień, no to podatki i ubezpieczenia niekoniecznie są w takim centrum ich zainteresowania. I co się okazało? No płacenie podatków generalnie jest ważne, natomiast 37% uważa, że podatki są bezsensowne. I 60 parę uważa, że lepiej by było, gdyby nie trzeba było w ogóle płacić podatków. No i to są dosyć przerażające <laughs> według mnie wyniki. Tak? Te postawy młodych ludzi wobec podatków nie są najkorzystniejsze. Jak to wygląda w przypadku ubezpieczeń? Ubezpieczenia są postrzegane pozytywnie, jako coś, co jest faktycznie ważne, natomiast co piąty nastolatek uważa, że lepiej by było, żeby obowiązkowych ubezpieczeń nie było. Więc też tutaj warto byłoby się przyjrzeć temu, tak, jakie są postawy bliżej jeszcze, jakie są postawy tych młodych ludzi wobec podatków i wobec ubezpieczeń, bo ci ludzie za chwilę wkraczają w dorosłość, no i te postawy, które mają już ukształtowane wcześniej, mogą wpływać na faktyczne ich zachowania związane z płaceniem podatków czy unikaniem płacenia podatków, ale także z chęcią do oszczędzania. Duża część tego naszego badania dotyczyła postaw wobec pieniędzy i materializmu młodych ludzi. Najpierw chciałabym tutaj dwa słowa powiedzieć o samym dualizmie pieniądza, ponieważ pieniądze tradycyjnie taką pierwszą rolę, którą miały i spełniają, to jest funkcja ekonomiczna, tak, one są środkiem wymiany, są środkiem rozliczeniowym, tezauryzacji i tak dalej. Natomiast już dawno temu to znaczenie pieniądza daleko wykroczyło poza ich funkcje ekonomiczne i one dla ludzi zaczęły pełnić funkcje także inne, nie tylko ekonomiczne, ale także symboliczne. Pieniądze są wiązane przez nas z różnego rodzaju emocjami. Często myślimy o nich jako o czymś, co daje nam pewien status, daje nam prestiż i władzę. Niektórzy myślą o tym, że pieniądze to jest coś, co może być źródłem zła. Dla niektórych też pieniądze wiążą się z silnym niepokojem. I tutaj w naszym badaniu chcieliśmy sprawdzić, jak właśnie wyglądają te postawy symboliczne zarówno rodziców, jak i dzieci wobec pieniędzy.
Jak to wygląda wśród rodziców? No, okazuje się, że dla bardzo wielu rodziców pieniądze są czymś bardzo ważnym w ich życiu. Pieniądze dają szczęście według rodziców. Rodzice też uważają, że pieniądze to jest coś, co mówi o tym, jak im się wiedzie w życiu. Tak, czyli widać, jak bardzo ważne dla samych rodziców pieniądze są, więc prawdopodobnie tak, te ich wartości i przekonania są przenoszone też na dzieciaki. Co jeszcze mówią rodzice? Jakie emocje wiążą z pieniędzmi? Tych emocji widać tutaj, że jest wiele. Ogólnie ludzie lubią zajmować się pieniędzmi, natomiast te pieniądze wywołują u nich dosyć silne emocje i zwykle są to emocje negatywne. Denerwuję się z powodu pieniędzy, <clears throat> pieniądze wywołują u mnie negatywne emocje, albo zdarza mi się przelewać negatywne emocje związane z pieniędzmi na innych. No i teraz co w tej sytuacji, tak, jak to wygląda z perspektywy dzieci? Zapytaliśmy młodych ludzi o takie trzy rzeczy. Po pierwsze, na ile są oni przekonani, że pieniądze to jest coś, co daje władzę. No i okazuje się, że w dużej mierze tak. Ponad 50% nastolatków stwierdza, że pieniądze dają ludziom władzę. Ponad 2/3 stwierdza, że osoby bogate są zwykle bardziej szanowane przez innych. No i 1/3 niemalże stwierdza, że bogaci ludzie mają więcej przyjaciół. Czyli to przekonanie, że pieniądze to jest coś, co daje władzę, jest bardzo takie silnie zakorzenione w młodych ludziach. Dla części młodych ludzi też pieniądze jawią się jako coś, co jest źródłem zła. Dla co czwarty nastolatek stwierdza, że pieniądze wywołują same problemy, że pieniądze są źródłem nieszczęść i że bogaci ludzie są zwykle źli. Co więcej, pieniądze dla młodych ludzi też często też kojarzą się z pewnym niepokojem. 40% młodych ludzi często martwi się z powodu tego, że mają za mało pieniędzy. Co czwarty nastolatek uważa, że rozmowy o pieniądzach są stresujące. No i co w sumie nie dziwne, tak? Młodzi ludzie często czują się zdenerwowani, kiedy brakuje im na coś pieniędzy. Co więcej, tutaj można popatrzeć na te emocje, tak z jednej strony to traktowanie pieniędzy jako źródła władzy, statusu i prestiżu, jako coś pozytywnego. Natomiast okazuje się, że to przekonanie, że pieniądze dają władzę, status i prestiż, bardzo często też wiąże się z tym niepokojem. No bo co się dzieje wtedy, kiedy ja myślę o tym, że pieniądze to jest coś, co daje władzę, status i prestiż? Zaczynam się obawiać, że w momencie, kiedy tych pieniędzy będzie za mało, kiedy mi ich zabraknie, to stracę władzę, stracę prestiż, stracę szacunek innych i to budzi we mnie niepokój.
Pytaliśmy też młodych ludzi o podejście do dóbr materialnych. I tutaj znowu mamy dosyć wysokie wyniki. Bardzo duży odsetek młodych ludzi zgadza się z takimi stwierdzeniami, jak to, że byliby szczęśliwsi, gdyby mogli kupować więcej rzeczy, chcieliby kupować rzeczy, które są drogie i kiedy dorosną, chcieliby mieć taką pracę, za którą będą dostawać dużo pieniędzy i to jest jak gdyby najważniejsze kryterium wyboru miejsca pracy czy zawodu. Dla nas też bardzo ważnym wynikiem tutaj było pokazanie tego, że materializm tych młodych ludzi istotnie łączy się z ich samooceną. I jak to wygląda? To znaczy, jeżeli popatrzymy sobie na samoocenę młodych ludzi, ona spada wraz z wiekiem na tej przestrzeni od 10 do 18 roku życia, co jest dosyć naturalne rozwojowo i to psychologowie już dosyć dawno ten temat zgłębili. Jakby wynika to z procesów z okresu dorastania. Natomiast w tym czasie też obserwujemy istotny wzrost materializmu. Ci młodzi ludzie, tak, którzy doświadczają spadku w samoocenie, starają sobie w jakiś sposób zrekompensować braki w samoocenie dobrami materialnymi, przywiązaniem do nich. Okazuje się, że to wcale niekoniecznie działa, to nie jest najlepsze rozwiązanie, bo ta samoocena wcale nie podnosi się, jeżeli mamy kolejne markowe buty czy kolejne markowe rzeczy, a jeżeli się podnosi, to tylko na bardzo krótki czas. Co jednak powoduje, no, znaczy nadal jednak nastolatkowie próbują tę samoocenę dobrami materialnymi podnosić. Okazuje się też, że te dzieciaki, które są bardziej materialistyczne, częściej oszukują swoich rodziców w kwestiach finansowych. Więc jeżeli wychowujemy materialistów, no to też możemy liczyć się z tym, że to będą dzieciaki, które będą miały większą motywację do tego, żeby nas czasem oszukać, bo pieniądze po prostu są dla nich ważniejsze. Popatrzyliśmy też, czy częściej, jak to wygląda w kwestiach oszukiwania w zależności od postaw wobec pieniędzy. No i okazuje się, że częściej oszukują swoich rodziców ci nastolatkowie, którzy są przekonani, że pieniądze dają władzę, ale przede wszystkim ci nastolatkowie, którzy odczuwają niepokój związany z pieniędzmi, właśnie częściej oszukują swoich rodziców, ale też częściej podkradają pieniądze swoim rodzicom. Może to też wynikać z tego, że to są po prostu nastolatkowie z uboższych rodzin po prostu.
Ostatnią rzeczą chyba, o której chciałabym tutaj powiedzieć, to jest pobłażliwość materialna rodziców, która trochę nas tutaj zaskoczyła, ponieważ zapytaliśmy rodziców, w jakim stopniu spełniają oni różnego rodzaju zachcianki młodych ludzi. No i okazuje się, że tutaj bardzo wielu rodziców, tak, gdzieś prawie 70%, niektórych nawet więcej. Okazuje się, że rodzice bardzo różnego rodzaju zachcianki dzieciaków spełniają praktycznie zawsze. Niezależnie właściwie od statusu finansowego rodziny, te zachcianki są spełniane. No i można popatrzeć na to, mówiąc, no dobra, oni spełniają te zachcianki dzieciaków, ale to być może jest tylko i wyłącznie perspektywa rodziców. Natomiast czy dzieciaki też mają takie przekonanie, że te zachcianki są spełniane? No i okazuje się, że trochę w mniejszym stopniu, ale nadal tak, ci młodzi ludzie też to widzą. 30%, ponad 30% młodych ludzi stwierdza, że rodzice kupują im wszystkie zabawki i gadżety, które chcą mieć. 45% dzieciaków stwierdza, że rodzice dają im dość pieniędzy, żeby mogli sobie kupować wszystko, co zechcą. No i to jest dosyć duży odsetek tych młodych ludzi, którzy naprawdę widzą to, że rodzice spełniają wszystkie ich zachcianki i właściwie mają pewien nadmiar pieniędzy, nie mają też motywacji specjalnie do tego, żeby uczyć się oszczędzania, zarządzania swoimi pieniędzmi, ponieważ mają wszystko właściwie, czego zapragną. No i teraz z czym się wiąże ta pobłażliwość materialna? Okazuje się, że im większa pobłażliwość materialna rodziców, tym ci młodzi ludzie są bardziej materialistyczni. Trochę nie wiemy, w jaką stronę to działa, bo być może ci bardziej materialistyczni nastolatkowie po prostu mają silniejsze argumenty i bardziej cisną swoich rodziców, żeby spełniali ich zachcianki, ale być może to jest tak, że ta pobłażliwość materialna po prostu prowadzi do rozwijania się materializmu. Co więcej też pobłażliwość materialna jest związana z przekonaniem, że pieniądze to jest coś, co daje władzę. No, jeżeli dostajemy pieniądze od rodziców, tak, jeżeli spełniane są nasze zachcianki, one bardzo często są spełniane też w taki sposób, że no, trzeba coś zrobić, tak? Jeżeli osiągniesz coś, to dostaniesz kolejne buty, kolejną dawkę pieniędzy. To też młodzi ludzie uczą się takiego przekonania, że pieniądze to jest coś, co daje władzę, tę władzę na początku mają rodzice. Okej, to tyle. Powiedziałam tutaj tak o podejściu do oszczędzania, o postawach wobec podatków i ubezpieczeń, o postawach młodych ludzi wobec pieniędzy i także o materializmie młodych ludzi i tej pobłażliwości rodzicielskiej. Zapraszam dalej do dyskusji i do panelu, który za chwilę się tutaj zacznie.